Z Ewangelii według świętego Łukasza. Otóż było 7 braci. Pierwszy wziął żonę i umarł bezdzietnie. Wziął ją drugi, a potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. Rozmówcy Jezusa opisują dzisiaj absurd nieszczęścia, pełnię nieszczęścia, 7 zmarłych mężczyzn i to zmarłych bezdzietnie. Opisują świat takim, jakim go widzą, a widzą świat tak nieszczęśliwym, dlatego, że spośród całej swojej wiary jednej, jedynej nadziei nie zauważają, nadziei zmartwychwstania. I dlatego też Jezus, który rozumie, do jakiego absurdu doprowadzili swoją rozmowę, rozumie, że pokazali mu bezmiar nieszczęścia ludzkiego, że mówią mu o smutku tego życia, o beznadziei tego życia, właśnie dlatego traktuje ich pytanie bardzo poważnie i odpowiada zupełnie wprost. Bóg jest Bogiem ludzi żywych i zmartwychwstanie. Zmartwychwstanie, by na ten absurd nieszczęścia ludzkiego, na bezmiar tragedii ludzkiego życia odpowiedzieć w jedyny możliwy sposób. Żadna inna odpowiedź na ludzkie życie po prostu nie ma sensu, nie ma racji bytu. Dlatego powinniśmy być wdzięczni tym saduceuszom, którzy opowiadają Jezusowi o smutnym życiu człowieka, by ten dał nam nadzieję zmartwychwstania. Dziękuję Wam za to, żeśmy się spotkali i do zobaczenia jutro.